Bardzo mnie ujął były prezydent Aleksander Kwaśniewski swoją wrażliwością lewicową. Prasa opisuje jego 20-hektarową posiadłość w sercu, jak to określono, Mazur, gdzie kończą budować panu Aleksandrowi Kwaśniewskiemu okazałą willę. Pod artykułem posypały się nieprzyjazne komentarze poddające w wątpliwość pochodzenie pana Kwaśniewskiego dochodów. Niesłusznie, niesłusznie, bo dziennikarz donosi, że na terenie znajduje się, cytuję, osobny domek dla służby. To piękne. Służył pan Aleksander narodowi, teraz naród służy jemu. Dawniej czytałem w literaturze, służba mieszkała na czworakach, takie niskie były powały. A tu nie. Jako były członek robociarskiej partii, lewicowiec z krwi robotniczej, były prezydent nie obciął sobie korzenia. Pozostał wrażliwcem na dole ludu pracującego miast i wsi. Nic nie utracił z praktycznego romantyzmu tamtych swych młodych ideałów i zapewnił służbie godziwe warunki bytowo-pobytowe. Powały w domku dla służby są pod sam sufit. Sam sufit. Co więcej, tej willi Aleksander Kwaśniewski nie buduje dla siebie czy rodziny. Ta willa jest budowana właśnie dla służby, żeby służba pracowała w przyzwoitych warunkach, w godziwym otoczeniu wśród kulturalnych ludzi. Gardło ściska mnie zamowem i odbiera wzruszenie. Domek dla służby to znak nowoczesnego, a przede wszystkim skutecznego polityka lewicy.